Na Chełmno, a więc też serdecznie gratulujemy siedemnastoletniemu zawodnikowi z województwa kujawsko-pomorskiego. Tak więc zakończyła nam się rywalizacja sprinterów na Mistrzostwach Polski U osiemnaście w Lublinie. W rywalizacji kobiet mistrzynią na dwieście metrów Ola Jeż, w rywalizacji panów Jakub Foremny, który zdobywa dublet sto dwieście metrów. No to skoro na bieżni się nam podziało, to wracamy do konkurencji technicznych. Teraz już na naszych ekranach bowiem lista startowa finału rzutu dyskiem pani, dwanaście zawodniczek. Oczywiście żadnej medalistki sprzed roku nie mamy, bo wszystkie już skończyły starty w kategorii juniorki młodszej. W Chorzowie najlepsza była Alicja Winiarz przed Marceliną Nowicką i Julią Michałowską.
Państwo, już za chwilę finał konkursu rzutu dyskiem pań.
Rekord Polski pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt, minimum kwalifikacyjne na Mistrzostwa Europy w Bańskiej Bystrzycy czterdzieści i pół metra.
dwanaście zawodniczek w konkursie M K S Mops Bytom, Julia Turzyńska,
Julia Durzyńska trzydzieści siedem czterdzieści trzy, tegoroczna życiówka zawodniczka M K S U M O S M Bytom.
L K L Jurand Szczytno, Iga Wysoczańska,
Minimum wypełniła już Iga Wysoczańska z Juranda Szczytno.
M K S Górnik Wałbrzych, Oliwia Zalejska,
To już Oliwia Zalejska z Górnika Wałbrzych, trzydzieści sześć metrów w tym sezonie rzucająca, trzydzieści sześć sześćdziesiąt dziewięć rzuca jej koleżanka klubowa Laura Głód.
klubowa koleżanka Laura Głód, M K S Bank B S Płońsk, Aleksandra Cieszewska,
Aleksandra Ciszewska także z minimum, zawodniczka M K S-u Bank B S Płońsk.
M U M K S Juwenia Głuchołazy, Lena Jagiełła,
czterdzieści sześćdziesiąt w tym sezonie, trzydzieści dwa siedemdziesiąt dwa to życiówka zawodniczki Juwenii Głuchołazy Leny Jagiełły.
G K S Piast Gliwice, Maja Barteczko,
A najlepszym rekordem legitymuje się Maja Barteczko czterdzieści dwa dwadzieścia siedem, zawodniczki Piasta Gliwice.
M K S Bolesławia Bolesławiec, Diana Majewska,
Diana Majewska z Bolesławi Bolesławiec, trzydzieści cztery sześćdziesiąt jeden w tym roku.
G K S Wilga Garwolin, Maria Całka,
Maria Całka, Wilga Garwolin trzydzieści dziewięćdziesiąt siedem.
C W K S Resovia Rzeszów, Wiktoria Borowiec,
To już Wiktoria Borowiec z Resovii, trzydzieści siedem pięćdziesiąt dwa w tym roku.
M K S Moc Katowice, Matylda Wolny i jako dwunasta zawodniczka W Piła, Wiktoria
trzydzieści dwa osiemdziesiąt sześć to tegoroczna życiówka Matyldy Wolne z M K S-u M O S Katowice.
Matylda w bardzo szybkich okularach, nadmieńmy.
Wójcik. Finał pań w konkursie rzutu dyskiem.
Wiktoria Wójcik domyka nam listę startową. P L K S Wda Piła trzydzieści jeden dwadzieścia dwa to jej rekord życiowy. Ona będzie jako ostatnia oddawać rzuty w kolejkach od pierwszej do trzeciej, a my wracamy do trójskoczków.
Ostatni w wąskim finale jest na ten moment Szymon Boć, dziesięć centymetrów za siódmym już Emilianem Mikuśkiewiczem, którego przed momentem przeskoczył Michał Szymoński. Skok bardzo podobny do tego najlepszego na trzynaście metrów i pięćdziesiąt trzy centymetry.
W tym roku szósty w hali we Wrocławiu Szymon Boć, w zeszłym roku czwarty w Rzeszowie, a teraz poprawia się na trzynaście sześćdziesiąt osiem, zatem wyprzedził oglądanego Emiliana Mikuśkiewicza. pięć centymetrów traci w tym momencie reprezentant Startu Namysłów. Zeszłoroczny wicemistrz w skoku w dal z Chorzowa, brązowy medalista w trójskoku w tym roku, no proszę, poprawia się na ponad czternaście metrów.
No dzisiaj naprawdę bardzo dobry poziom konkursu trójskoczków. Widzimy dobrze na belce to wyglądało z perspektywy naszej kamery.
Rzutem na taśmę być może wywalczy kolejny medal w swojej karierze Emilian Mikuśkiewicz. czternaście jest z przodu, czternaście dwadzieścia jeden.
Czekamy, czekamy na tablicy czternaście dwadzieścia jeden Emilian Mikusiewicz.
No to
To mu daje w tej chwili drugą pozycję.
Awans z ósmej na drugą pozycję w jednym skoku.
właśnie, już, już miałem o tym mówić, że tutaj wywraca nam tą próbą tabelę absolutnie do góry nogami zawodnik Startu Namysłów.
Przed swoim skokiem w szóstej próbie Stanisław Bartkowiak.
Spada zatem z podium na moment Dawid Czapka, trzeci jest Krzysztof Rybnik.
Ale jeszcze będzie szansa oczywiście na odpowiedź.
siedem centymetrów od dotychczasowej życiówki Emilian Mikuśkiewicz. Swój rekord pobił już dziś Stanisław Bartkowiak.
No i pogubił się w tej ostatniej próbie
No ale jak widzimy, zakończy on konkurs na miejscu szóstym.
Stanisław Bartkowiak.
Tak, nie do końca zadowolony z tego, co pokazał we wczorajszym skoku w dal, bo tam zajął piąte miejsce, mimo że tylko dwa centymetry straty miał do Emiliana Mikuśkiewicza, który zdobył brąz.
Kończy konkurs z rekordem życiowym trzynaście osiemdziesiąt trzy na szóstym miejscu.
No i teraz też nie do końca pocieszony z tego, co osiągnął w trójskoku. Dzisiaj szóste miejsce zajmie.
Otworzyła nam konkurs w rzucie dyskiem Julia Dużyńska z wynikiem trzydzieści dwa dwadzieścia dwa, a teraz na naszych ekranach Iga Wysoczańska.
Łukasz Linke, Lux Kering w Dużym Koźle dopingujemy teraz właśnie tego zawodnika.
Kandydatka do nawet zwycięstwa, no i od wyniku ponad czterdziesto i pół metrowego nam rozpoczyna ten konkurs zawodniczka, której rekord życiowy to czterdzieści siedemdziesiąt siedem, jeśli chodzi o dysk kilogramowy, więc kto wie, czy przypadkiem nie mieliśmy pobitego wyniku właśnie tego, który podałem przed momentem w wykonaniu Igi Wysoczańskiej, wiceliderka krajowych tabel, ale Mai Barteczko nie ma.
Wersja na trójkę. Łukasz Linke.
W tym finale czterdzieści dwa sześćdziesiąt pięć. Ależ znakomicie Wysoczańska wchodzi w ten konkurs. No i teraz to ona jest liderką list klasyfikacyjnych w tym sezonie.
Biegu jest już
Wydawała się delikatnie zaskoczona tym faktem, ale niezwykle uśmiechnięta.
Dawid czternaście zero jeden dotychczas jest czwarty.
Na pewno powodów do uśmiechu nie ma Dawid Czapka po tym, jak Emilian Mikuśkiewicz strącił go z wirtualnego podium. osiem centymetrów za trzecim Krzysztofem Rybnikiem, którego jeszcze próbę za chwilę zobaczymy.
Dawid Czapka prosi Państwa o doping.
czternaście.